F C Barcelona przeżywa swój renesans, no i pewnie zmierza po tytuły w tym sezonie. Przed sezonem nikt nie dawał Barcelonie dużych szans na jakikolwiek triumf w Lidze Mistrzów czy nawet na Mistrzostwo Hiszpanii. Jednak teraz na cztery miesiące po rozpoczęciu rozgrywek sezonu dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć Barca jest liderem La Ligi i ma wielkie ambicje, żeby właśnie na pozycji lidera skończyć sezon. Oraz oczywiście spróbują wszystkiego, co w ich mocy, żeby zrobić to, co ostatni raz udało im się w dwa tysiące piętnastym roku, czyli oczywiście wygrać Ligę Mistrzów. Patrząc na formę drużyny jako cały kolektyw, no i na indywidualności, takie jak Raphinia, który gra jak Ronaldinho, Lewandowski, który bez wątpienia przeżywa swój drugi prime i zmierza po złotą piłkę, oraz wielu nowych zawodników, którzy wnieśli świeżość, no to patrząc na to wszystko, to widzimy, że Hansi Flick zmienił dosłownie wszystko i być może na koniec sezonu Blaugrana będzie miała wiele powodów do radości. To, co się teraz dzieje w Barcelonie, jest niesamowicie interesujące. Można śmiało stwierdzić, że przynajmniej aktualnie klub przeżywa swój renesans. Ale jeżeli już zakładamy, że tak faktycznie jest i że Barca wróciła na dobre do rywalizacji o najważniejsze trofea, to zaczynają pojawiać się pytania. Pytania dotyczące pomysłu trenera Flicka oraz jego taktyki, czy wystarczy sił na resztę sezonu, czy zimą będą konieczne transfery, żeby podtrzymać kadrę zawodników na tych najwyższych obrotach w celu utrzymania formy oraz konkurencji w drużynie? No i po prostu główne pytanie, co będzie dalej? Jest to tak ciekawe, szczególnie biorąc pod uwagę, że dla Barcy nadchodzi kluczowy moment tego sezonu. Część kibiców oraz ekspertów uważa, że obecna forma Barcelony to już naprawdę początek wielkiej dominacji, której efekty mogą być imponujące nie tylko w Hiszpanii, ale głównie w Europie. Jednak mimo tego, że Hansi Flick zrobił tak dużo, wprowadził nową wizję oraz nową taktykę, to nie jest pewne, czy wystarczy to na cały sezon. Zanim wrócimy do tematu dzisiejszego materiału, to chciałem was poinformować, że we współpracy z BETFAN mamy dla was promocję, w której możecie zgarnąć freebet nawet do czterystu złotych podczas najbliższego hitu Lech kontra Legia. trzydzieści złotych za bramkę gospodarzy, trzydzieści złotych za bramkę gości, a może dwadzieścia złotych za odpalone race. Przekonaj się sam. W poprzednim meczu zgromadziliśmy w bingo ponad trzysta złotych. Jeśli chciałbyś skorzystać z promocji, to zarejestruj się z kodem czysta piłka, zaakceptuj wszystkie zgody zgodnie z regulaminem i niezależnie od rezultatu spotkania, za każde wykonane zdarzenie w bingo otrzymasz freebet, a tym freebetem grasz jak chcesz. Link do tej oferty znajdziecie w opisie tego filmu. Oferta jest skierowana tylko i wyłącznie dla dorosłych, a sam hazard może uzależniać. Pamiętajcie grać odpowiedzialnie. Na moment, w którym tworzę ten materiał, to Barcelona oczywiście jest liderem La Liga, no i zdaje się, że teraz w tym momencie wszystko jest zależne od nich. Mają przewagę nad Realem Madryt, rozgromili swoich odwiecznych przeciwników w El Clasico i znów są w komfortowej sytuacji, kiedy to królewscy muszą ich gonić. Taka sytuacja ostatni raz miała miejsce w sezonie dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy, kiedy Barca przez dłuższy okres sezonu była liderem i w końcu udało im się utrzymać tą pozycję aż do końca sezonu, co naturalnie dało im tytuł mistrza Hiszpanii, no i było to wtedy bardzo niespodziewane. Teraz kibice Barcelony liczą, że ten scenariusz powtórzy się w tym sezonie i szczerze to szanse na to, że Barca wygra La Ligę, zwiększają się z każdą kolejką, bo drużyna prowadzona przez Hansiego Flicka jest w niesamowitej dyspozycji i pewnie wygrywa mecz za meczem. Dlatego najważniejsze dla Barcelony wydaje się być teraz utrzymanie dyspozycji, która pozwala im wznieść się na taki poziom. Bo jeżeli pokonujesz Bayern Monachium cztery do jednego, i Real Madryt cztery do zera, a to wszystko na przestrzeni kilku dni, no to musi to o czymś świadczyć. Dlatego przynajmniej w mojej opinii aktualnie największym wyzwaniem będzie nie żaden rywal, żadna inna drużyna, tylko właśnie umiejętność planowania strategii względem dalszej części rozgrywek, bo sezon jest długi. Zawsze najważniejsza jest dyspozycja na wiosnę, kiedy rozgrywane są najważniejsze spotkania. Sezon wchodzi w kluczową fazę i trzeba utrzymać pozycję lidera. No a do tego dochodzą również bardzo ważne mecze w Lidze Mistrzów. Także na ten moment to mi się wydaje być teraz największym wyzwaniem dla Barcelony. Ale jest to wyzwanie, z którego raczej wszyscy kibice Barcelony są jak najbardziej zadowoleni. Zwłaszcza że mało osób zakładało, że tak dobrze sobie będzie radziła Barcelona w tym sezonie. A to, że to wszystko się tak potoczyło, to jest za sprawą jednej osoby. I oczywiście chodzi mi tutaj o Hansiego Flicka. O ile o jego piłkarzach oraz ich dyspozycji jeszcze porozmawiamy, no to teraz warto poświęcić czas, żeby przyjrzeć się temu, co zrobił niemiecki trener z F C Barceloną. Bo jakby porównać teraz Barcę z poprzedniego sezonu, kiedy trenerem był Xavi, a z tym, co jest teraz, no to widać niesamowitą, ogromną różnicę. I aż ciężko uwierzyć, że to jest ta sama drużyna. A latem wcale nie było jakoś wiele transferów, nie było takiego wielkiego wietrzenia szatni jak kiedyś w P S G, także pokazuje to tylko ogrom pracy, którą włożył Hansi Flick i nie tylko pracy włożoną w to, żeby dobrze ustawić taktykę oraz zawodników na boisku, ale pomógł im również w zmianie mentalności oraz poczucia, że są w stanie już teraz walczyć o te najważniejsze trofea. W to, że mają jakość, żeby wygrywać z Realem Madryt, Bayernem Monachium czy nawet Manchesterem City. No i właśnie teraz widzimy tego efekty. Efekty pracy Hansiego Flicka w Barcelonie zaczynają być wyraźnie dostrzegalne. No w końcu drużyna jest liderem i radzi sobie coraz lepiej, notując pewnie serię zwycięstw. To, co stoi za takim dużym sukcesem, to jest to, że Flick skupił się na poprawie atmosfery w drużynie, co jakby nie patrzeć również odgrywa wielką rolę, bo na pewno teraz wszyscy mogą zauważyć, że Barcelona ma kolektyw i nie jest to tylko zbiór indywidualności, ale jest to naprawdę dobrze funkcjonująca drużyna, która ma cel, która ma pomysł i ma taktykę ustawioną pod indywidualnie każdego zawodnika, co zresztą widzimy w sytuacji Roberta Lewandowskiego, który w końcu czuje się tak jak w Bayernie Monachium, no i ma takie statystyki jak z Bayernu Monachium, ale do lewego jeszcze przejdziemy. Hansi Flick jest znany ze swojej otwartości. Zawsze starał się zbudować dobrą komunikację z piłkarzami, no i stworzyć zgraną grupę, co już nawet w Barcelonie było widoczne w pierwszych meczach sezonu. Dzięki temu zawodnicy nie tylko lepiej rozumieją jego filozofię, ale także zyskują pewność siebie w trudniejszych sytuacjach, co potwierdzały tak ważne zwycięstwa nad Bayernem oraz Realem Madryt. Poza wynikami, które w futbolu w końcu są najważniejsze, poza również zmianą mentalności oraz systemu w drużynie, to Hansi Flick wprowadził to, co skutecznie działało w Bayernie Monachium. Chodzi tutaj o styl gry oparty na elastyczności, intensywności oraz wysokim pressingu, co bardzo pozytywnie wpłynęło na całą drużynę, a zwłaszcza na tych kluczowych zawodników takich jak Robert Lewandowski czy Raphinia. I właśnie, nie wiem jak wy, ale ja już teraz zaczynam się zastanawiać, czy jeżeli Barca ewentualnie wygrałaby La Liga i załóżmy, że dotarłaby dość daleko w Lidze Mistrzów, no to moje pytanie jest takie, kto z dwójki Raphinia Lewandowski miałby większe szanse na złotą piłkę? W końcu wszyscy wiemy, jakie jest France Football i jak często nie dają tej nagrody dla piłkarza, który faktycznie był najlepszy na przestrzeni ostatnich dwunastu miesięcy.
A przykładów na to nie trzeba daleko szukać, bo dzieje się tak co roku. Ale właśnie zakładając jakiś sukces Barcelony w tym sezonie, to nawet jeśli Lewandowski byłby królem strzelców La Ligi i Ligi Mistrzów, to czy miałby on jakieś szanse na złotą piłkę, skoro mamy w tym sezonie Raphinię, który bez wątpienia przeżywa swój prime i widać, że ma coś do udowodnienia? No, jest to naprawdę bardzo ciekawe, dlatego najpierw skupmy się na Brazylijczyku, bo jego historia jest niesamowita. I już nawet nie zahaczając o wątek jego początków i jego długiej drogi, która prowadziła go do miejsca, w którym jest teraz, ale nawet podczas jego historii w Katalonii, to do tego sezonu, jeszcze w sumie nawet na początku rozgrywek sezonu dwa cztery dwa pięć, no to Raphinia raczej był problemem, a wielu kibiców Barcelony w mediach społecznościowych próbowało wyrazić swoją frustrację z jego występów, co było podobne do sytuacji Lewego w poprzednim sezonie. Były również hasztagi Raphinia out i ogólnie nieciekawa atmosfera wobec skrzydłowego, ale jak widzimy, no to wszystko się zmieniło. To, co Raphinia robi w tym sezonie, jest serio niesamowite, a według wielu to przyćmiewa on nawet swoimi występami Roberta Lewandowskiego, a sytuacja tej dwójki, czyli Lewandowskiego i Raphini, znacznie się zmieniła od przyjścia trenera Flicka. Ale to chyba oczywiste, bo wszystko się zmieniło w Barcelonie. Ale jeszcze nawiązując do samego Raphini, to styl gry i taktyka proponowana przez niemieckiego trenera dała mu więcej swobody na boisku, co znacznie pomogło mu odnaleźć odpowiednią formę i pokazać pełnię swoich umiejętności. Zaczęły się pojawiać świetne mecze, jak ten z Bayernem, w którym w końcu Raphinia zdobył hat-tricka, no i w rezultacie dzisiaj Raphinia jest liderem drużyny. To on teraz nadaje rytm akcjom ofensywnym, zyskał ogromny szacunek nie tylko wśród kibiców Barcelony, ale ogólnie na całym świecie i zaczyna wyrastać na poważnego kandydata do złotej piłki. Ale teraz nie tylko Raphinia stał się jednym z liderów F C Barcelony. Jest jeszcze Robert Lewandowski, o którym nagrałem materiał na początku października i co ciekawe, to od tamtego czasu Polak nie zwolnił tempa, a wręcz przeciwnie. Dwie bramki w dwie minuty w El Clasico i bardzo dużo dobrych występów, co pokazuje, że Lewy serio jest głodny sukcesu i ma teraz coś do udowodnienia. Przede wszystkim widać, że chce zdobyć tą zasłużoną złotą piłkę. Jest to tak niesamowite, bo patrząc na to wszystko, co Lewy przeżył od czasów dołączenia do Barcelony, ponieważ jego historia w Katalonii była złożona, pełna zwrotów akcji, od początkowych sukcesów po nieoczekiwane trudności oraz wielką krytykę kibiców. I też nie chcę tego tak dokładnie teraz podsumowywać, zaczynając od jego dołączenia do Barcy latem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ale na pewno warte podkreślenia jest to, że jeszcze kilka miesięcy temu widać było, że Lewy gra słabo, że boryka się w jakimś stopniu z osłabieniem fizycznym, mentalnym, no i z kontuzjami. Krytyka kibiców nie pomagała, ale teraz widać, że wrócił Robert Lewandowski z czasów Bayernu Monachium. Lewandowski został piłkarzem października w La Lidze. Odbudował swoją pozycję, no i pewnie zmierza po sukcesy indywidualne, jak i drużynowe. Dlatego widzimy, że Lewandowski jest jak cała drużyna Barcy w tym sezonie. Po prostu przeżywa odrodzenie. Odrodzenie, które jest szczególnie ważne w kontekście nadchodzących wyzwań, czy to w lidze hiszpańskiej, jak i na arenie europejskiej. Ogólnie jeszcze co do sytuacji Barcelony, to chociaż atmosfera w zespole jest wyjątkowo pozytywna, a Flick skutecznie przywrócił optymizm kibicom, to przed nim i jego drużyną jeszcze długi sezon, który pokaże, czy obecne rezultaty to tylko chwilowy wzlot, czy faktyczny początek nowej ery. Bo nie chcę żadnego kibica Barcelony budzić z tego pięknego snu, ale po prostu prawda jest taka, że nieważne jak zaczynasz, ważne jak kończysz. A my mamy dopiero listopad. Jest jeszcze dużo spotkań, sezon jest długi i dopiero na koniec będzie można ocenić, czy to jest renesans Barcelony, czy klub jeszcze musi włożyć dużo pracy, żeby wrócić na swoje miejsce. Ja ogólnie już w sierpniu dodałem materiał pod tytułem Odrodzenie Barcelony, gdzie opowiadam, dlaczego uważam, że ten sezon dla Blaugrany może być przełomowy, analizując pomysł na grę proponowany przez trenera Hansiego Flicka oraz strategię, którą obrała Barcelona na drodze do odbudowy. Wielu kibiców wtedy nie zgadzało się z moimi przemyśleniami względem tego sezonu w wykonaniu Barcelony, jednak na razie to wszystko, co wtedy tam powiedziałem, się sprawdza i jestem ciekawy, czy tak faktycznie będzie na koniec sezonu. A wspominam teraz o tamtym odcinku, żebyście dali znać w komentarzach swoją perspektywę i napisali, czy według was faktycznie Barcelona coś w tym sezonie wygra. Jeśli ja miałbym teraz strzelać, no to wydaje mi się, że mają największe szanse, żeby właśnie wygrać La Ligę. Co do Ligi Mistrzów, no to nie sądzę, ponieważ tam jest rywalizacja na najwyższym poziomie i Barcelonie może być bardzo ciężko. Ale oczywiście niczego nie wykluczam, bo widać, że Hansi Flick włożył bardzo dużo pracy i teraz wygląda to bardzo obiecująco. Z tego miejsca wielkie dzięki za oglądanie do końca. To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli materiał Ci się spodobał, no to zostaw lajka dla zasięgu i subskrypcję, jeżeli jesteś tutaj nowy. Standardowo słyszymy się w kolejnym odcinku na kanale Czysta Piłka, który już serio niedługo. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, no i na razie.